Ulala. Poważna sprawa to jest, dobra. Moment. Nie no kurde, to dalej, to jest... To musiałoby być na tym trzecim. To się nie da zrobić. To jest tu. Nie no, dałoby się, dałoby się. Dałoby się. Mhm. Tak. I teraz to pójdzie sobie tu. Że nie tak... Kurna. Jak to ciężko jest zrobić, poczekaj. Nie, w sumie nie. W sumie te, te, teraz nie. Teraz nie. Ciśnę tutaj. Hyc. Dobra, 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 dobra. Almost there, almost there. Yy, to już w sumie może sobie zostać. Teraz tak. No nie wiem, sprawdzę. To nie musi jeszcze o to chodzić. W ogóle witam w kolejnym odcinku. <laughs> mastersu piętnaście, oczywiście. Gramy dalej w Nuance. Od dłuższego czasu już się nad tym gwożdżę. Nawet nie wiem, czy robię to dobrze. Wkrótce się okaże. Bo to wszystko to może być w ogóle poboczna rzecz. Bo jeszcze można pójść tam w takie jedno miejsce. Dobra. Cyk. Na dół. Może, może <laughs> zadziała w ten sposób. Ech, o, o, fuck. Nie chcę nic mówić, ale chyba teraz jest dobrze. Teraz naprawdę chyba jest git. Pewnie nie, ale wydaje mi się na razie, że jest dobrze. Coś, coś z tego może być. Coś z tego może być. No i zobaczymy, czy to będzie ponadprogramówka, czy jednak trzeba było tutaj podejść.
Chciałbym potrafić tak szybko schodzić po drabinie. No i dobra. Chyba tędy. Poczekaj, tu chyba coś jest. No, u, o kurwa, brawo. Brawo, debilu. O kurwa mać. O kurwa mać. Dlaczego mnie to spotyka? Zaraz wracamy. Dobra, powrót. I teraz cyk. Tą długą drabiną w dół. Czy tutaj tylko będzie podłoże? No raczej tak. Myślę, myślę, że tak. No tak. No i bardzo dobrze. Bardzo dobrze. No to hyc. I co tutaj się dzieje? Pytanie, czy my tu mamy iść? Jesus Christ. No. Tak to wygląda. No dobra. Pójdę tędy. Hops. Yy, chyba dobrze, żeśmy poszli. Poczekam na save'a. Jak się zrobi save, to ewentualnie wczytam i pokażę wam, co tam było wcześniej. Bo, bo było. Dobra, dalej tutaj jakieś te całe wentylacje, turbiny, rury, pompy. Dobra, jest save. Czyli teraz tak. Rota- Rotator Attraction Kids Toy. Eee, wczytajmy to. I teraz wam pokażę. Mam nadzieję, że to się kurwa nie nadpisało tylko. Na szczęście nie. No nie powinno, bo ostatnio też się nie, nie nadpisało, to czemu miałoby teraz? Dobra, to tu zaczynaliśmy. Auć. Yy, I aktualnie czek czekaj ta, czekaj ta, bo już zwaliłem. Trzeba było pójść e, tędy. Tak, tutaj. Tutaj. Na to wskoczyć nie można, już próbowałem. I patrzcie, i tu jest takie przejście z kolei. Tu takie niedokładne jakieś są właśnie te y, okna z oświetleniem, bo tu na przykład jest częściowo zabite jakieś. Tutaj też takie obite, tu w ogóle nie ma, asymetria by nakazywała, że, że powinno być. Jeżeli pójdziemy tędy, to pojawi nam się komunikat w ogóle not this way, więc ja zawróciłem. No nie? E, ale jak pójdziemy tutaj, to nam się nie pojawi. Przynajmniej do tej pory. No i teraz, teraz idę już w nieznane. Bo tu mnie nie było.
Długi korytarz. Chciałoby się rzec, że idealny pod jumpscare, ale na szczęście ta gra tego nie robi. No i patrz, no i tu też gdzieś wyszliśmy w ogóle. What the fuck? What? To jest kilka odnóg w końcu w tej grze? Wow. Wow. Ty no, nowy kolor, normalnie żółty doszedł do palety. Ludziska. This is huge. This is huge. Co w tych kadziach jest? <laughs> Kurwa, światłość w najczystszej postaci. Wow. Wow. Trzeba się pilnować. To jest... Nie no, to niemożliwe, żeby to była powierzchnia. Może? My za głęboko weszliśmy i za mało wyszliśmy, żeby teraz ten... No ale robi wrażenie również. O, czekaj, tu jest klatka schodowa. Nie, wydawało mi się, wydawało mi się. Czyli co, to jest takie miejsce, żeby sobie przyjść, pozwiedzać, no tu screenshot leci. Jeżeli tak, to spoko. Nie mam nic przeciwko. Wolę tak, niż jakby miało to iść gdzieś jakoś dalej, dalej, bo nie lubię niedokończonych spraw, nie lubię loose ends, wiecie, o co chodzi. Z kolei lubię tying up loose ends. No ładne to również jest miejsce. Nie wiem, jakiemu celowi służyło, ale jest na pewno stylowe. Jest na pewno ładne. Bardzo ładnie, bardzo ładnie. No ale chyba będziemy zawracać, co? Jeszcze spróbujemy pójść tam, gdzie mówi nam, że not this way. Bo to ciekawe. Muza się skończyła. I teraz się nie posłuchamy. A, teraz w ogóle nie wyskoczyło. Po raz drugi. This is going nowhere really. A, zobaczymy. Zobaczymy. W ogóle kto to mówi? Czy, czy to głos w naszej bani? You have been warned. Kurwa, mam save'a. Niczego się nie boję.
E, moi drodzy, to działanie zamknęło mi grę po prostu. Ja tam wlazłem i zamknęło mi grę, wyjebało mnie do pulpitu. <laughs> Więc, e, więc tak. Więc jest, pójdziemy sobie teraz tędy. Już wracamy do tych, do tych tub, prawda? O Boże, znowu tutaj? No dobra. Zaraz, czy to jest aby czasem to, w którym już byliśmy? Może nie. Czekaj, to zejdziemy sobie. No ale ta, dobra, tędy nigdzie nie, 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 nie przejdziemy. Ach, dobra. Muszę o tym pamiętać. Że to spych. Ale myśmy już robili takie o. Albo i nie. Dobra, tego nie robiliśmy. Wow! What the fuck? What the fuck? Co się stało? Okej, na tym guzi- na tym guziczku chyba się zatrzymaliśmy. Okej, że nic się nie stało. Na to trzeba uważać. Eee... The f... What the fuck even happened? I ja nie mogę chyba spacji nacisnąć. No, autentycznie. Nie mogę nacisnąć spacji. Dobra. No to jak nie mogę nacisnąć spacji, to zrobiłbym tak. Aha. O mój Boże. Jesus Christ. No tak, przesadziłem. <laughs> Myślałem, że to pójdzie za, za jednym zamachem. Gdzie jesteśmy? Tutaj cały czas, dobra. Ja nie będę tego wycinał, bo to zajmuje sekundę osiem. I tutaj to nawet nic nam się nie może stać za bardzo. Yy. Okej. Ej, teraz w sumie podskoczyłem. Dziwne. Hops, hops, hops. Dobra, będziemy to robić metodycznie.
Go! Spycha mnie. Dlaczego mnie tak spycha? To jest wredne, no kurwa. No teraz to w ogóle już chujnie. Co się dzieje? Na litość boską. Nie, czy ten fragment był aby czasem na pewno dobrze przemyślany? Bo coś tak mi się wydaje, że no tak nie bardzo, tak nie bardzo. Dobra, na całej piździe przed fotoradarem. Kochają mnie typy, a hejtują fanki. Czy jakoś to tak szło? Co, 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 co? Ale dobra, był safe, był safe. Yy... Ja to widzę tak, moi drodzy państwo. Ja to, <laughs> ja to widzę, ja to widzę tak. Widzę tak, aczkolwiek nie. Nie, to było akurat to, aczkolwiek nie. Ale może, ale tutaj, ale patrz, ale co tutaj się dzieje, ale, ale, yy, ale, ale, yy, tak, tak. Teraz na odwrót będzie trzeba tam, yy, i no wiadomo, to dokładnie. Niestety, nie udało się za tym razem. Ale, ale zobaczymy, może, może teraz, może teraz. Teraz, teraz myślę, że tak, teraz myślę, że tak. Teraz myślę, że elegancko, elegancko. Teraz tak. Ja bym se dołem przeszedł, ale pewnie mnie zabije. Teraz tak. Teraz tak. Tutaj, dobrze, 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 teraz tak. Teraz nie wiem jak, teraz mnie nagle zaczęło spychać, kurwa mać. Dlaczego tak się dzieje? <laughs> O Jezu. Dobra, przesadziłem, przesadziłem, przesadziłem. Bo to jeszcze nie przyspieszyło, ja myślałem, że to już przyspieszyło. Hops. Hops od razu, hops. Cyk. Podskoczyłem, to mnie tak szybko dało, szybko wywaliło. Dobrze, dobrze, dobrze. Dobrze, proszę bardzo. Teraz spokojnie, teraz spokojnie. Dlaczego mnie kurwa cofa do kurwy nędzy? I to z taką prędkością. Ach, Jezu. Gdzie ja jestem? Chyba gdzieś dalej mnie wywaliło. Dobra, tutaj szybko, szybka akcja, kurwa. Szybka akcja, nie udało się, nie udało się. Nie udało się. <laughs> Dobra. W takim razie... Nie.
Mm, nie wiem, co tu trzeba zrobić. O kurwa mać, no. Ale chyba już wiem, chyba już wiem. Chyba aktualnie zaczaiłem, o co chodzi. Tak. Tak, aczkolwiek tak. Mnie już spycha, oczywiście zaraz mnie wykurwi gdzieś. Albo i nie. O, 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 patrz, dobra sytuacja się zrobiła dla nas. Co? Kto to zrobił? What, what, what? U, u, u. U, u, u. O Jezu. Straszne rzeczy, straszne rzeczy. Jeszcze raz straszne rzeczy się tu dzieją. <laughs> Ciekawy dźwięk to wydaje zaiste. No nie spychaj mnie, kurwa. Ja się nie mogę ruszyć do... O, no, już. No, uważaj, bo... Dobrze. Zapraszam, cegiełki, zapraszam. Dziękuję. O, kurwa. <laughs> Cegiełki, zapraszam. Kostki. Rubik, Hono. Thanks. Proszę bardzo, proszę bardzo, dziękuję bardzo, dziękuję bardzo. Hopsa. Dobra. Bo część opłaca się przechodzić tak na wyjebaniu, a część nie. <laughs> Była w Gluptastic. O kurwa, no tak dobrze było, czemu mi skręciłaś? Kurwa, i teraz... No pozwólcie, że ja naprawdę nie będę tego wycinał, bo w sumie to te save'y są takie no nieinwazyjne już naprawdę. Poza tym ja nawet czasami nie wiem, kiedy coś zdążę... Kurwa, podskoczyłem przejść. Ech, dobra. Aczkolwiek to oczywiście jest nic w porównaniu z tym, co się działo w Gluptastic. To, to jest nic ogólnie, co tu się dzieje. Ale tutaj na całej piździe przed fotoradarem, Jaguarem. Dobra. Trzeba to pokonać szybko. Ło.
<laughs> Za dużo rzeczy. Ja już nie patrzę na to, czy oddycham, czy nie. Ciekawe dźwięki, ponownie. U, u, u. Czy ktoś zgliczował pewien teledysk ze słowem you kluczowym? Niewykluczone. Czemu? Dobra, czasami nie mogę skoczyć, czasami mogę skoczyć. Ja nie wiem, od czego to jest zależne, naprawdę. No symfonia się robi po prostu. Symfonia! Dobra. Takie rzeczy też były w Glubtastic, coś tam ogarniam. <laughs> Syntetyczne oddychanie. U, u. U, u. <laughs> Przypomniało mi się. Rolady dwie, macie robić co chce. U, u. Rolady dwie, macie robić co chce. U, u. No i powiedz mi, dlaczego nagle mnie zaczyna spychać? Zak- ja nie mogę W nacisnąć. Na shifcie teraz cisnę. O, no i dlaczego tak się dzieje? Ja to po prostu za wolno robię, czy o co chodzi? Rolady dwie, macie robić co chce. U, u. Rolady dwie, macie robić co chce. U, u. Rolady dwie, macie robić co chce. U, u. Niesamowite. No teraz na przykład mogę skakać. Dobra. Tu powinien być save. Trzeba szybko to robić. Ale na pewno jest to, no, swojego rodzaju intrygujące. O, no i zaczęła mnie cofać i co? I chuj. Dokładnie. Dlaczego? Nie wiem. Może po prostu za późno, nie wiem. O Jezu, tu zaczynam naprawdę. Fuck off. A teraz se tędy pójdę. No na dole remont, wiertary i tak dalej.
Dobra. Sorry, że ja się mniej odzywam w takich fragmentach, ale rozumiecie, no człowiek jednakowoż musi tam być minimalnie skupiony. Tym bardziej, że muszę naraz naciskać y, lewy przycisk myszy, ogarniać, co się dzieje na ekranie i do tego wszystkiego trzymać shift. Shift, no, najgorzej, najgorzej. Nie no, najgorsze to jest chyba to klikanie myszką. Bo rzeczywiście moja podzielna uwaga nie jest najwybitniejsza i czasami zapominam po prostu. Zwłaszcza jak się skupiam na tym, co się dzieje na ekranie, a nie na kółeczku, które się świeci. No ale staram się, staram się to łączyć obecnie. No jeszcze gadać do was, mój Boże. Przejebana sytuacja. No i teraz nagle... O. Nekron, zaraz szerzę demokrację. Poczekaj, muszę tutaj ogarniać. Co się, co się dzieje? Co się dzieje na litość boską? Gdzie ja jestem? What the fuck is going on? O, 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 o. O. I chyba koniec rozdziału. Czyż nie? Ktoś już do mnie pisze? Niesamowite. Dobra, moi drodzy państwo, dzięki, że byliście, dzięki, że oglądaliście. Mastersu piętnaście! Oczywiście do państwa Szprecho. Widzimy się w kolejnych materiałach. Do zobaczenia, trzymajcie się. Hejos!